Kampania wyborcza niejedno ma imię. Strategii jest wiele, można promować siebie lub, co bardziej popularne, dyskredytować konkurentów. A że łatwiej krytykować niż budować, jak grzyby po deszczu zaczynają się pojawiać donosy i anonimy na liczących się kandydatów. Tym bardziej, że w tym roku mamy dwie kampanie. Wiosenna do Europarlamentu i jesienna samorządowa. W ostatnich tygodniach mają miejsce negatywne zjawiska w Nysie, a dotyczą serii anonimów napisanych jakoby przez pracowników Nyskiego Domu Kultury, adresowanych do wielu instytucji, publikowanych także w nyskich mediach, a ujawniających rzekome nieprawidłowości w tej instytucji.
Nigdy ani przez ułamek sekundy nie wierzyłam, że ktokolwiek z moich pracowników miałby powód, aby takowe pisma pisać, więc jest to po prostu taki pierwszy objaw przedwyborczych kampanii, że szuka się powodu, aby zaistnieć, więc jeżeli nie można niczego zrobić, bo brakuje siły, odwagi, czy pomysłu, czy chociażby chęci do pracy, wtedy się niszczy dorobek kogoś innego i w ten sposób samemu się lansuje.
Dyrektor placówki ponadto nie ma nic do ukrycia w sprawie funkcjonowania swojej jednostki.
Wszystko, co jest o Nyskim Domu Kultury, jest w prasie, jest na stronie internetowej, jest zresztą na każdym afiszu, na każdym plakacie przyklejonym na słupie ogłoszeniowym. My jesteśmy absolutnie widoczną placówką.
Pieniądze z urzędu, jakie my przekazujemy na Nyski Dom Kultury, to są głównie na te zajęcia statutowe związane z działalnością Nyskiego Domu Kultury. Natomiast imprezy, które organizuje Nyski Dom Kultury o zasięgu nie tylko nyskim, ale nie tylko lokalnym, ale również wyższym, pozyskuje pani Janik głównie pisząc oferty. To jest kilkanaście ofert, wiem to jako radny, których rocznie pozyskuje około 1 miliona na te imprezy. Jest to swoisty rekord, jest to swoisty sukces.
Bo warto pamiętać, że Nyski Dom Kultury to przede wszystkim instytucja wielkich i pozytywnych metamorfoz. Z małej, zaściankowej sekcji kulturalnej stał się potężną, dobrze prosperującą fabryką z setkami niezwykłych wydarzeń.
Nyski Dom Kultury organizuje wiele imprez. Zmienił się image, zmienił się zasady funkcjonowania tej jednostki budżetowej. To znaczy kiedyś kilkanaście imprez było organizowane, między innymi festiwal koszyków wiklinowych, wystawa garków emaliowanych. Teraz diametralnie zmieniły się zasady funkcjonowania Nyskiego Domu Kultury. Jest to wizytówka naszego miasta. Wszędzie się o Nyskim Domu Kultury mówi. Wiele imprez dla dzieci, od kategorii dzieci do seniorów.
Lawina anonimów ruszyła po tym, jak ogłoszono, że Janina Janik jest kandydatką do Europarlamentu.
Jestem kandydatką do Europarlamentu z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Jest to dla mnie ogromny zaszczyt. Nie zrezygnuję z kandydowania pod naporem fałszywych oskarżeń i jakichś medialnych ataków. Jestem do tego przyzwyczajona, a mieszkańców proszę o oddanie głosu na mnie, ponieważ zajmuję się unijnymi środkami, znam się na tym, dobrze to robię.
W myśl pewnej polskiej zasady, którą przypomniał radny Satora, a która mówi o tym, że bezinteresowna zawiść zawsze dopada liderów, ludzi, którzy tworzą, kreują, a charakteryzuje ich oddanie bez reszty, porównuje tu sytuację dyrektora Nyskiego Domu Kultury Janina Janik.
Tą nagonkę organizują radni, którzy mają różne zakusy na ten Nyski Dom Kultury. Wiele się mówi już w kuluarach różnych wyborczych o zmianach na tym stanowisku. Jest to związane z pewną grą personalną różnych sztabów politycznych i wyborczych.
Ale w tych samych kuluarach mówi się również, że Janusz Sanocki to niesamowicie skuteczny łowca talentów. Tu warto posłużyć się przykładem chociażby burmistrz Jolanty Barskiej, na którą zaczęła się negatywna nagonka w Nowinach Nyskich w 2006 roku, aby niedługo potem Janusz Sanocki przegrał wyścig o fotel burmistrza właśnie z Barską. Kolejnym przykładem jest Norbert Krajczy, bo patrząc na nyski szpital, jego jakość, rozmiar przebudowy i finanse, można śmiało powiedzieć, że to jeden z najlepszych menedżerów jednostki samorządowej w naszym powiecie. On też stał się ofiarą wielu przykrych paszkwili Nowin Nyskich, ale nie przeszkodziło mu to, aby zostać senatorem.
Nyski Dom Kultury się rozwija, podobnie jak nasz szpital, gdzie ma dobrego menadżera. Pan Norbert Krajczy również ma swoje osiągnięcia i wszyscy oni mówią, że to jest świetny menadżer. Mamy więc w Nysie dwóch wspaniałych menadżerów, od których można się tylko uczyć, od których można czerpać wiedzę, a nie atakować i nie krytykować. Ale tak niestety jest, że atakuje się pana Krajczego w głównej mierze, atakuje się panią Janik, atakuje się wszystkich dobrych menadżerów, wszystkich dobrych pasjonatów, którzy bez reszty oddani są swojej pracy, swojej idei.
Czy kolejnym talentem wydobytym z nyskiej otchłani będzie Janina Janik? Kampania negatywna bowiem towarzyszy wszystkim sukcesom.
Jest to swoisty paradoks. Faktycznie tak jest. Jeżeli się o osobie mówi, bez względu jak, ta osoba później w polityce osiąga sukces. Należy tylko gratulować i należy życzyć pani Janik w wyborach najbliższych, jeżeli się zdecyduje kandydować, sukcesu, bo na to zdecydowanie zasługuje. Zasługuje swoją pracą.
Podobne zdanie na temat anonimów w ogóle ma starosta nyski Adam Fujarczuk i Jerzy Dunej, członek zarządu powiatu.
Jeżeli jest jakiś donos typu anonimowego, a takie otrzymuję, wrzucam do kosza.
Jeżeli ktoś nie ma odwagi się podpisać pod czymś, to znaczy, że nie jest godzien na rozmowę.
Ktoś, kto się nie podpisuje, to jest po prostu tchórz, który albo pisze, żeby kogoś po prostu zmarginalizować, kogoś wykluczyć.
Jolanta Barska nie wyrzuciła jednak anonimów do kosza, mimo że ma jak najlepsze zdanie o Nyskim Domu Kultury.
Nie spotykam się absolutnie w sprawie niewłaściwej polityki Nyskiego Domu Kultury, ponieważ politykę Nyskiego Domu Kultury kształtuje Urząd Miejski. Z panią dyrektor Janik jestem umówiona co do imprez i z imprez na pierwszy kwartał jestem zadowolona.
Czyżby i jej udzielił się przedwyborczy nastrój, a także czy Janina Janik okaże się czarnym koniem nadchodzących wyborów? To wszystko okaże się już w najbliższych miesiącach.